Czy na koniec roku pamiętasz, jaki miałeś wpływ na zespół, produkt i organizację? W pracy zakładamy, że kiedy robimy świetną robotę, to ktoś zauważy naszą pracę i nagrodzi ją awansem lub podwyżką. W praktyce jest zupełnie inaczej. Część zadań jest w ogóle niewidoczna, a im wyższe piastujemy stanowisko, tym więcej zadań, których nie ma w Jirze. Łatwo o frustrację, kiedy ważna praca nie została doceniona, bo nikt jej nie zauważył lub po prostu nie zapamiętał. Rozwiązaniem jest wprowadzenie dokumentu o nazwie Lista Osiągnięć. Jest to proste narzędzie, które w systematyczny sposób dokumentuje, czym ważnym się zajmowaliśmy i pomaga uniknąć poczucia podczas oceny rocznej wydajności, że nic się nie zrobiło. Jak to zrobić? No, stwórz prosty dokument tekstowy i za każdym razem, gdy zrobisz coś wpływowego, zapisz paragraf z informacjami o tym, co to było, jaki to miało wpływ. Myślenie tymi kategoriami, co istotnego zrobiłem w danym tygodniu, samo w sobie jest wartościowe i skłania do refleksji. Pokażę Ci, co lubisz robić, w czym jesteś dobry, daje jakieś poczucie sensu też buduje. Jak o tym nie zapomnieć i nie sprawić, że to była kolejna rolka, którą obejrzałeś i nic nie wniosła? Ustaw sobie cotygodniowe przypomnienie w kalendarzu, żeby napisać te dwa, trzy zdania, co istotnego zrobiłeś w tym tygodniu. Kiedy przyda Ci się taki dokument? No na pewno podczas rocznych ocen wydajności, procesów awansowych, przy odświeżaniu C V czy przygotowywaniu się do rozmów kwalifikacyjnych. Może też pomóc refleksji nad wzorcami pracy, celami, rzeczami, które lubisz robić lub których się po prostu nauczyło. W opisie wrzucam link do szablonu takiego dokumentu. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zaobserwuj mnie, żebyś był na bieżąco z kolejnymi filmami, które wspierają Twój rozwój w branży I T.